Dywan na desce rozdzielczej samochodu, obrotomierz montowany na masce, czy kostkarka do lodu w samochodzie. Dziś będziemy sobie rozmawiać o najdziwniejszych elementach wyposażenia w samochodach i nie takich podstawowych jak na przykład lodówka, tylko o naprawdę dziwnych rzeczach i będziemy je sobie oceniać. A jako że ocena jest rzeczą subiektywną, to jest dzisiaj ze mną Adrian.
Siemano.
Więc zrobimy sobie to wspólnie. Zaczynamy. No i zaczniemy sobie właśnie od dywanu na desce rozdzielczej. Pojawił się on w Nissanie Cubie trzeciej generacji produkowanym w latach 2009 do 2014, który, no, trzeba przyznać, że był dość dziwnym i futurystycznie wyglądającym samochodem. Miał asymetryczną karoserię, pudełkowaty kształt, więc sylwetka, która skrywała bardzo praktyczne wnętrze. Praktyczne wnętrze, więc można by wnioskować, że twórcy tego samochodu umieszczą w nim praktyczne elementy wyposażenia. Natomiast w jaki sposób w takim aucie ma się sprawdzać dywan montowany na desce rozdzielczej?
No ja, szczerze powiedziawszy, jak pierwszy raz to zobaczyłem, to myślałem, że to jest jakiś prank.
No, tak to wygląda. Bo wiesz, jakby są czasami jakieś takie te klejące się podstawki, gdzie to można sobie odłożyć telefon i tak dalej, a tutaj fakt ktoś wpakował dywan.
Na telefon, tak.
Serio? Nie rozumiem, czy to ma spełniać funkcję tylko i wyłącznie estetyczną, gdzie moim zdaniem to estetyczne nie jest, ale do tego przejdziemy.
Dyskusyjna.
No i jakby kwestia praktyczności tutaj, no na Reddicie widziałem, że ktoś sobie tam odłożył miskę z jedzeniem, ale i tak nie wydaje mi się, żeby to się utrzymało w trakcie jazdy.
Tak. No. Ciężki temat na początek, nie? My będziemy sobie to oceniać, słuchajcie, w dwóch kategoriach, powiedzmy, czyli użyteczności w skali od 1 do 10 i tego, czy coś jest rzeczywiście fajne.
Ciężki.
Czyli ocenimy taki stopień fajności, powiedzmy sobie.
Tak, będzie stopień fajności, skala fajności. Dobra, to zacznijmy sobie od aspektu użytecznego.
Użyteczności.
Dla mnie 1 na 10.
No ja myślę, że w ogóle tak, jeżeli nie możemy dać zera, <laughs> to damy 1 na 10. Może, nie wiem, może można to pokiziać, żeby się odstresować.
O, no jest to jakaś myśl w sumie.
O! O! Fajności może bym dał tak 2, 3 nawet.
O,
Jakby nadal jest to mega cringe'owe, ale za odwagę i taki mały irokez wystający z... <laughs> Wiesz, no jakby za odwagę bym dał 2 w stopniu fajności, ale nic więcej.
ja też chyba dam dwójeczkę tutaj.
Czyli praktyczność 1, fajność 2. No to teraz coś takiego. To, na co patrzycie, to obrotomierz Pontiaca GTO z lat 70., który był montowany na masce i było to opcjonalne wyposażenie. Ponieważ Pontiacowi, projektując ich muscle cara, zapomniało się o obrotomierzu i okazuje się, że taniej było zaoferować klientom opcję dziury w masce z obrotomierzem, niż przeprojektować deskę rozdzielczą. Pontiac wypuścił muscle cara, który był super autem do drag racingu, który wtedy już nieco raczkował i zapomniał o obrotomierzu.
No w sumie to jest zarazem wtopa, ale równocześnie, moim zdaniem oczywiście, to jest jakby fajne wybrnięcie, bo w sumie obrotomierz montowany na masce dla mnie wygląda naprawdę cool.
Z tematu na pewno.
Tak, to był taki prehistoryczny heads-up display <laughs> troszeczkę.
O, no w sumie tak.
No i bardzo unikatowe rozwiązanie. Jeden chyba na cały świat taki model samochodu, gdzie rzeczywiście taka rzecz jest. No i co? Praktyczność, użyteczność,
No, ja bym dał takie 8. To w sumie potrzebna rzecz, ale jakby przy...
tylko wyegzekwowana tak sobie.
No.
No to ja bym dał 7, bo tak jakby właśnie wydaje mi się, że to może być jak z kamerą cofania, która nie ma systemu chowania się, czyli co chwilę musisz wyjść i to przetrzeć, no ale na pewno obrotomierz użyteczny.
Mhm.
Natomiast jeśli chodzi o stopień fajności, no to myślę, że 8 albo 9, dajmy 9, bo to jest naprawdę unikatowa sprawa.
Też myślałem o dziewiąteczce, także tutaj wysokie noty. Lecimy dalej. Jaguar ładnych parę lat temu zaprezentował światu coś, co się nazywa Activity Key, czyli gumową opaskę na rękę, którą możesz zamknąć i otworzyć samochód, przykładając ją do litery J na klapie bagażnika. Nie za bardzo rozumiem zamysł tego całego rozwiązania i dlaczego akurat to ma być przykładane do literki J, a nie na przykład do drzwi, gdzie może to by było wygodniejsze niż podchodzenie do tyłu samochodu, jak potrzebujesz się do niego dostać, ale w gruncie rzeczy, jakby patrząc na ideę tego rozwiązania, to wydaje mi się, że ono nie jest głupie.
No nie, myślę, że nie jest głupie i też rzeczywiście taka pierwsza myśl, która mi przychodzi do głowy, to są takie opaski z basenów.
No, do szafki, nie? Na basenie.
Dokładnie. No jak dla mnie użyteczność tego na pewno powyżej 1, na pewno powyżej, ale myślę, że więcej niż 5, no oczywiście z mojej perspektywy, totalnie subiektywnie, 5, no.
Okej. 5? 5? Ja dam w sumie szósteczkę, bo nie wiem, dla aktywnych ludzi, którzy właśnie lubią gdzieś tam wypoczywać nad jeziorkiem, czy nie wiem, jadą do lasu pobiegać, czy skaczą ze spadochronu, po prostu jakby w miejscach, gdzie nie jest wskazane, żeby mieć ze sobą kluczyk, bo jest ryzyko, że go zgubisz albo że ci go ktoś ukradnie, no to jakby fajna opcja.
Mhm.
Stopień fajności nie robi to na mnie wrażenia, więc tak będę w połowie skali, czyli piątka.
Też bym tak powiedział, że piątka, że jakby pomysł i zamysł jest naprawdę niezły. Egzekucja może nie do końca, tym bardziej z tym, jak ta opaska wygląda. Jakby biorąc pod uwagę przeciętnego kupca Jaguara, jak często będzie chciał nosić tą gumową opaskę wyglądającą jak kluczyk na aquapark.
No może już bardziej na przykład jakaś taka, nie wiem, zawieszka do kluczy albo coś podklejanego pod jakiś luksusowy zegarek, no nie, że można było sobie przełożyć.
Zegarek na przykład. No. Także 5 na 10.
Alright.
Dobra, no to teraz coś naprawdę ciekawego. Honda na początku lat 80. wypuściła niewielkiego kompakta na rynek o nazwie City. Niewielkie auto do miasta, które wydawałoby się, że niewiele zmieści, a okazuje się, że mogło zmieścić nawet dedykowany do bagażnika skuter o nazwie Honda Motocompo.
I było to normalnie fabrycznym featurem, który można było dokupić jako opcję wyposażenia dodatkowego przez mniej więcej 2 lata, nie?
No, później to chyba wycofali, bo się to tak średnio sprzedawało.
Natomiast na chwilę obecną sam skuter, można powiedzieć, że stał się troszkę kultowy, bo takie skutery chodzą po 15-20 tysięcy złotych.
No. Zaznaczmy, że jest to skuter 50, więc jakby najbardziej bazowe z bazowych rzeczy i wygląda jak walizka, do której ktoś doczepił kierownicę i kółeczka, no nie?
Tak jest.
Ale jakby opcja ciekawa. Zastanawiam się, komu to by się realnie mogło przydać. Pierwsze, co pomyślałem, to o dostawcy pizzy, który, wiesz, pada deszcz, pada śnieg, jeździ sobie samochodem, a jak na przykład się wyjdzie słoneczko, wyciąga sobie skuter z bagażniczka i już sobie rozwozi pizzę za pomocą swojej dwukołowej maszyny. Jakby może i wygląda to z jednej strony zabawnie, ale jakby Japonia z tą swoją dziwnością, jakimiś kajkarami właśnie, które były malutkimi autami, czy malutki skuter, dla mnie to wygląda cool i szczerze właśnie jakby zacznę od stopnia wskaźnika fajności, czy jak to nazwaliśmy, dałbym dychę.
Mhm.
Dobra, nie, 9. <laughs> Nie, 9.
Kurczę, ja myślę, że tak, tym bardziej, że to może być takie bardzo słodziakowe, ale jeszcze jak wspomniałeś o Japonii, to też w ogóle widzę to w użytku, totalnie, ale jeśli chodzi o stopień fajności, 8 na pewno, jeśli chodzi o stopień użyteczności, znowu myślę, że po prostu jest stosunkowo mała liczba scenariuszy, w których rzeczywiście to używasz.
No, myślę, że mniejsza niż przy opasce Jaguara, nie?
No myślę, że tak, myślę, że tak.
Czy to wpłynie na twoją ocenę?
No wpłynie, bo będzie to czy.
U. Niziutko. No, ja też dam 3. No, mimo wszystko, mimo tego, jak to jest fajne, to rzeczywiście no, mało użyteczne, umówmy się.
Tym bardziej tak jakby w kompakcie.
Teraz coś bardziej współczesnego. Range Rover z opcjonalnymi rozkładanymi siedzeniami na dolnej części klapy bagażnika. Rozwiązanie, z którego można skorzystać na przykład podczas biwaku, polowania, czy chcąc w swoim luksusowym SUV-ie poobcować blisko z naturą, którą przed chwilą, dojeżdżając na wybrane przez siebie miejsce, zatruło się ogromną ilością spalin i dwutlenku węgla wydzielanymi z wydechu, który jest sprzężony z ogromnym silnikiem pod maską takiego samochodu. No, jakby...
How dare you!
Wiadomo, że tak jakby egzekucja tutaj jest naprawdę fajna, nie? Tak jakby wygląda to w miarę ładnie, choć na tej pokazówce gościowi wiszą stopy nad ziemią, więc no nie wiem. Znaczy gadżet, nie? Absolutnie musimy to rozpatrywać w opcji gadżetu. Może mam niskie standardy, ale ja nie widzę problemu z otworzeniem klapy bagażnika i siadaniem na progu bagażnika, także
No jakby nie jeździsz Range Roverem, nie?
no nie jeżdżę. Więc no użyteczność, kurczę, 4 na 10.
To samo chciałem powiedzieć.
4 za bardzo zgodni jesteśmy. Natomiast jeśli chodzi o skalę fajności, pod warunkiem, że to działa,
Okej.
To myślę, że to jest taki gadżet mogący robić na konkretnej grupie odbiorców duże wrażenie. Na mnie nie robi i dla mnie skala fajności jest 2.
O, to niziutko. Ja bym dał taką piątkę, bo to kumam, że to może być w jakimś tam stopniu spoko, ale no też właśnie nie wzbudza we mnie skrajnych emocji, ani negatywnych, ani pozytywnych, więc gdzieś tam blisko tego środka skali sobie tutaj celuję.
Niektóre cuda, które widzieliśmy w bagażnikach na perełkach, zrobiłyby na mnie większe wrażenie niż te rozsuwane fotele miłości.
To nie ulega wątpliwości.
Dobra, Szymon, to z racji tego, że ty masz psa, a ja mam dwa psy,
Mam. Masz.
to teraz opcja wyposażenia dla psiarzy. Specjalna torba na psa, pasująca do wymiarów bagażnika Hondy Element, czyli oferowanego na amerykańskim rynku crossovera tej marki. Gdyby sama w sobie torba to było mało, to Hondę można było wyposażyć również w specjalną składaną rampę oraz, co warto zaznaczyć, w bagażniku był specjalny nawiew dla pieska. No i nie wiem jak wy, natomiast jeśli macie psa bądź psy i wozicie je w swoim aucie, to pewnie spotkaliście się z czymś takim, że te maty na tylne siedzenie, tudzież wpasowanie klatki kanalowej do bagażnika często jest problematyczne, bo albo ta mata nie zakrywa wszystkiego i tak dalej, i tak dalej, więc pod tym kątem uważam, że to jest świetne.
No nigdy nie jest perfekcyjnie, no nie? Znaczy, <laughs> jest ciekawe, jak chodzi o zastosowane w nim rozwiązanie.
Tak, jak najbardziej, no.
To auto w ogóle nie ma słupka B, ma drzwi z tyłu otwierane tak jak w Mazdzie RX-8, że jakby pod wiatr i w ogóle. Znaczy fajnie w ogóle, że pomyśleli o takiej grupie odbiorców, no nie? W sensie, wiesz, jak są jacyś tam jakieś społeczności faktycznie posiadaczy psów w Stanach Zjednoczonych, to myślę, że to auto tam zrobiło absolutny hit.
Tak jest. Mhm.
Ja na przykład swojego psa wątpię, żebym do czegoś takiego zapakował, bo mój pies uwielbia oglądać sobie świat przez okno i nie lubi być za daleko od nas i też nie widziałem tam jakiegoś patentu na zabezpieczenie tego psa dokładnie w trakcie transportu.
Użyteczność, no tutaj dałbym 8. Tak jakby do tych 10 parę takich rzeczy typu właśnie, czy zabezpieczenie jest, jeśli chodzi o fajność, jakby sam zamysł dałbym 10, ale za egzekucję dam 8.
Okej. Mhm.
Tak jakby właśnie kilka dosłownie rzeczy.
O, wysoko.
Tak, uważam, że to jest naprawdę fajne rozwiązanie.
Ja za użyteczność dałbym szóstkę, bo też uważam, po pierwsze, no skierowałem tylko dla psiarzy i na przykład w moim przypadku uważam, że to by się nie sprawdziło, ale generalnie fajnie, że ktoś, tak jak już powiedziałem, pomyślał. Za fajność takie 5. Może trochę mi rzutuje na ocenę tego gadżetu jakby sam w sobie samochód, ale takie znowu, takie o. No dobra, to teraz coś z innej barki. Kurwa mać.
Twoją barkę!
Dobra, to teraz coś z innej bajki. Lamborghini Diablo, jeden z najbardziej ikonicznych samochodów tej marki o jakże groźnie brzmiącej nazwie. Ciężko wyobrazić sobie, jaki element wyposażenia mógłby w ogóle poprawić ten samochód, natomiast projektanci w Lamborghini wpadli na pewien pomysł. Nie widziałeś tego?
Nie.
No to kurwa się trzymaj, synek, bo cię wyjebie.
<laughs>
<laughs> A mianowicie wpadli na pomysł zamontowania w desce rozdzielczej tego samochodu zegarka. Zegarka firmy Breguet. Nie wiem, czy to się tak czyta. W każdym razie szwajcarska firma powstała w drugiej połowie gdzieś tam XVIII wieku. Ogromne tradycje.
Nie słyszeliśmy, bo jesteśmy za biedni.
<clears throat> Pewnie tak. I uwaga, nie wiem, czy widzisz ten element tutaj nad radiem. Zbliżenie.
O, o.
I wygląda to mniej więcej, proszę ja ciebie, tak. Wygląda to zasadniczo jak jakiś budzik.
Budzik?
Centralnie moje pierwsze skojarzenie to jest budzik albo jak miniatura zegaru, który był w Titaniku.
Taki wahadłowy.
Tak.
Tak.
Niektórzy właściciele tych samochodów sobie podobno te zegarki wyciągali, bo jak widać, no nie,
Spas jest taki...
projektanci się tutaj nie pokusili o jakieś specjalne zabezpieczenie jakichś elementów montażowych tego zegarka i korzystali sobie tego normalnie jako z takiego wolno stojącego zegarka na biurku, bo widocznie nie chcieli, żeby im to szpeciło wnętrze samochodu, co mnie kompletnie nie dziwi.
Nie dziwi. Użyteczność tego gadżetu 1 na 10. Fajność tego gadżetu minus 100?
No jak, stary? <laughs> Przecież oceniałeś użyteczność poprzez pryzmat tego, ile jest sytuacji, w których możesz z czegoś skorzystać, a tutaj możesz sprawdzić godzinę. Jest 1 na 10? Nie.
Okej, ale nie masz godziny na radiu, albo gdyby był cyfrowy zegarek pokazujący godzinę, a nie coś, co ledwo możesz przeczytać, prawdopodobnie jest złote, odbija ci się od tego światłość. Nie, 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 nie. Ile razy jadąc Lamborghini Diablo patrzysz na to, która jest godzina?
Nie wiem, bo jeszcze nie miałem okazji jeździć takim samochodem. Wątpię, że będę miał, ale <laughs> no tak.
Czyli nie patrzysz. <laughs>
Ale hipotetycznie zakładam, że może raz na miesiąc bym spojrzał, więc dam 3 na 10. No bo zegarek, no gdzieś tam się może przydać.
Okej. No dobra.
Ty dałeś 1, ok, ale za fajność daję 0.
Możemy się, tak, nie zgrywać, jasne. Niefajność tak zwana.
No.
Były luksusowe siedzenia z tyłu Range Rovera, to teraz zdecydowanie mniej <laughs> luksusowe siedzenia, które można było znaleźć na pace Subaru Brat, czyli niewielkiego pick-upa zbudowanego na bazie Subaru Leone. I to są takie siedzenia, na których posadziłbyś kogoś, kogo bardzo, bardzo, bardzo nie lubisz.
No, chyba tak bardzo, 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 a jak już kogoś tak naprawdę bardzo, bardzo, bardzo nie lubisz, to bierzesz, sadzasz go na tych siedzeniach i jedziesz tym samochodem w jakieś pole, żeby go tam wyczepało tak na tej pace.
No bezpieczeństwo tego gadżetu jest znów wątpliwe, nie?
Bardzo, bardzo wątpliwe. Do tego stopnia wątpliwe, że wiem, że był problem w Stanach Zjednoczonych dla ludzi, którzy chcieli taki samochód zarejestrować, nie mogli go zarejestrować na więcej niż na dwie osoby, bo te miejsca, które są na pace, no nie chcieli za bardzo w niektórych stanach ich uznać jako rzeczywiście użyteczne.
Kurczę, no wydaje mi się, że nadal to jest bardziej użyteczne niż nawet ten zegarek w tym Lamborghini.
Serio? Ja daję 2 na 10.
No ja dam 3 na 10, <laughs> czyli o 2 więcej niż zegarkowi w Lambo. Jeśli chodzi o fajność, no nie wiem, wydaje mi się, że w moim życiu, które nie jest jakoś super beztroskie, <laughs> nie widzę fajności w tym, nie? Dam też 2 na 10, jeśli chodzi o fajność.
No, też chciałem dać 2, więc no, dam 3, żeby się nie było, że się tak ciągle zgadzamy.
Oho.
To lecimy dalej. Pontiaca Azteca chyba nikomu nie trzeba specjalnie przedstawiać. Auto było dziwne, w pewien sposób wyprzedzało swoje czasy i było innowacyjne w wielu kwestiach. Jedną z innowacji, którą można było spotkać w Azteku, był namiot, który można było nałożyć na tylną część nadwozia, by spać w środku samochodu. Jak dla mnie, to ten namiot praktycznie nic nie daje. W sensie to jest dla mnie taka zasłona na ten samochód, taka plandeka, bo on nawet nie przedłuża za bardzo tego auta, żeby było, nie wiem, więcej miejsca na nogi, żeby się w nim położyć.
Dokładnie.
I nie wiem, czy to sprawia jakiś komfort psychiczny osobom, które gdzieś tam lubią życie na kempingu, że jednak nie przyjadą spać po prostu w samochodzie, bo to będzie, nie wiem, jakieś faux pas, tylko będzie, że mają namiot.
Pół namiot, pół samochód?
No, jakby naprawdę...
No nie wiem, wydaje mi się, że to najbardziej będzie zastosować jako po prostu zabawka dla dzieci, że to jest taki namiot, ale nie trzeba rozkładać namiotu, wbijać śledzi i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej.
No może. No, z całą sympatią, bądź też jej brakiem do Pontiaca Azteca uważam, że ten namiot jest bardzo mało użyteczny i oceniłbym go na 3 na 10. Może komuś się coś tam przyda, nie wiem, te 10 cm dodatkowej przestrzeni, która się robi tam w momencie, gdy to się rozłoży, zamiast mieć zamkniętą tą klapę, ale poza tym to dla mnie jest niczym.
No ja się zgodzę, tak jakby 3 na 10, bez zbędnego dodatkowego komentarza. Fajność, jak miałem 7 lat, pewnie dałbym 10.
Mhm.
Dzisiaj dam 3.
A ja 2.
W latach 90. powstało takie auto jak Toyota Lite Ace, czyli niewielkie auto użytkowe, które występowało w wersji osobowej o nazwie Town Ace, czyli było po prostu minivanem. I to auto mogło zostać doposażone w dość ciekawy element, a mianowicie kostkarkę do lodu. No dobra, może nie do końca kostkarkę do lodu. Chodziło o to, że była tam dostępna zamrażarka i foremki do robienia lodu. Swoją drogą ciekawe, jak długo czasu zajmowało zrobienie tego lodu, na przykład w taki upalny dzień.
No właśnie jakby dla mnie głównym problemem, okej, jakby lodówka w samochodzie jest spoko, bo coś tam sobie schłodzisz, ale chcąc stworzyć lód, jeżeli wsiadasz do rozgrzanego auta w lecie, bo zakładam, że to się generalnie wyłączało po zgaszeniu silnika, a nie ciągnęło prąd cały czas z akumulatora, no to jak masz w czymś, co ma być zamrażarką 40 stopni i <laughs> musisz poczekać, aż się zrobi tam minus 5, no to nie wiem, czy dwugodzinna trasa ci wystarczy, żeby faktycznie się tam zrobił lód, no nie?
No.
Anyway, użyteczność? Szczerze, ja bym tak No, w bardzo niekorzystnych warunkach temperaturowych pewnie jest niska, ale generalnie bym dał nawet taką piątkę. No mimo wszystko zakładając, że miałbym minivana i na przykład jeździłbym ze znajomymi na jakieś weekendowe wypady imprezowe, no to taki lód pod ręką zawsze może być na wagę złota.
Pod warunkiem, że nie działa tylko jak jest -3 na dworze.
Mhm.
Nie, myślę, że piąteczka jest jak najbardziej w porządku. Może nawet 6.
A dawaj pierwszy.
Dobra, fajność. No, jakoś no to turbo mnie nie przekonało, ale biorąc pod uwagę, co już mieliśmy na liście, to myślę, że solidna piąteczka też będzie ok.
A ja bym dał 8, bo jakby tak, wiesz, w skali takiej wręcz już zajebistości, nie?
O!
Mówisz komuś, stary, mam kostkarkę do lodu na wyposażenie mojego samochodu, nie? No to mimo, że nie jest to kostkarka, na mnie to zrobiłoby wow, no nie?
Mimo że nie jest to kostka. No nie, no tak, jakby samo info tak. Dobra, to po twoim argumencie powiedziałbym, że się...
Nie ma zmieniania, stary, nie ma zmieniania.
O...
Dawaj dalej. Dobra, to teraz czy ty i czy wy wiedzieliście, że Mini Cabrio posiadały taki jakby licznik czasu jazdy ze złożonym dachem? No, nie da się tego inaczej nazwać. Była to po prostu funkcja komputera pokładowego, która działała tak jak licznik przebiegu, ale tylko i wyłącznie liczyła czas, jak długo korzysta się ze swojego Mini bez dachu.
Po chuj komu?
No i szczerze, dla mnie to jest chyba najbardziej bezużyteczne, co w ogóle się pojawiło w dzisiejszym zestawieniu. Już nawet ten zegarek w Lamborghini Diablo był dla mnie bardziej użyteczny.
No jakoś ma użyteczność, nie? Tylko jak my to ocenimy?
No, bo wiesz, no okej, w sensie no to jest centralnie licznik przebiegu, jakby licznik motogodzin ze złożonym dachem.
Ale one są w godzinach był, czy w...
W godzinach.
Okej, myślałem, że w kilometrach.
Co zrobisz z taką informacją? Czy nie wiem, przy odsprzedaży samochodu wpisujesz auto ma przebieg 40 tysięcy kilometrów, z czego 200 godzin przejechałem z złożonym dachem, no nie?
Otwartym dachem.
No, dla mnie absolutny bezsens. Funkcjonalność oceniam na 1. Oceny poprosimy.
1-1.
Ode mnie dokładnie takie same oceny.
Nie jest to aż takie straszne pod kątem niefajności jak ten zegarek w Lambo.
<coughs> Ale jest głupie.
Mhm. Ostatni gadżet na naszej liście zawdzięczamy Volvo, które w 2006 roku wprowadziło do swojej limuzyny S80 funkcję o nazwie Heartbeat Sensor, czyli czujnik bicia serca, który miał za zadanie wykryć i powiadomić właściciela poprzez alarm na kluczyku, czy w jego samochodzie znajduje się człowiek. No ja nie mam pojęcia w ogóle, jak to działało.
Chyba po prostu to miało sprawdzać, czy ktoś jest w samochodzie, niezależnie od tego, czy jest w bagażniku, czy za kierownicą. Tak mi się wydaje.
Ale dlaczego miał być to czujnik bicia serca, a nie czujnik ruchu?
No to jest dobre pytanie. To jest bardzo dobre pytanie.
Czy...
Znaczy na reklamie jest jakby taka scenka, że pani sobie idzie z kluczykiem do swojego Volvo. Kluczyk jej alarmuje, że ktoś prawdopodobnie jest w środku tego samochodu i ona od tego samochodu ucieka. Czyli na przykład, no nie, że zostawiasz swoje auto na parkingu, gdzieś nie nadzorujesz go przez ileś godzin i nie wiem, jesteś ważną personą i być może ktoś targnął do twojego samochodu po to, żeby cię uprowadzić.
Aha, czyli przed napadem na przykład. Okej, czyli jakby był tam czujnik ruchu i zacząłby wyć alarm w momencie, kiedy ktoś wkłada, to działanie jest takie samo.
No i myślę, że powinno to być prostsze i tańsze zarazem, no nie?
Tańsze? <laughs> Brawo, Volvo! No dobra, no użyteczność tego, jakby zakładając, że to działa po prostu, tak jakby dla mnie użyteczność no 2 na 10, fajność, niestety na zakończenie naszego odcinka 1 na 10.
Mhm. Uuu, oceny i twoje zdanie zimne jak pogoda w Skandynawii.
Oho.
Ja bym powiedział, że użyteczność, no dobra, no też 2. No bo umówmy się. <laughs> Fajność, no takie do pochwalenia się gdzieś tam przed znajomymi. Troszeczkę wyżej pójdę, mimo wszystko dam jakieś 4 na 10. Dajcie znać w komentarzach, czy wasze opinie na temat tych elementów wyposażenia są podobne, czy wam się podobał ten odcinek, czy was czymś zaskoczył. Masz jeszcze jakieś pytania do widzów? To kończymy.
Ja mam.
Co?
Czy subskrybują kanał?
Okej.
O, to jest pytanie od Mateusza. Mamy nadzieję, że odpowiedź na to pytanie jest twierdząca. Jeżeli nie, to możecie to teraz nadrobić. I teraz możemy kończyć.
Do zobaczenia.
Na razie.